Do pięciu lat biegają sto metrów, dzieci sześć dziesięć lat, metrów dwieście. Widzimy, na co jesteśmy zabiegani, witamy serdecznie. E, tak, macha do Was jeszcze, jeszcze brawa, proszę bardzo. Spodobało się, bardzo się cieszymy. Na co dzień jesteśmy zabiegani, e, widzimy swoje problemy, e, rzadziej widzimy problemy innych tak naprawdę. Ale dzisiejszy dzień, obecność Państwa tutaj świadczy o tym, że nie zapominamy, bijemy brawo, że mamy nawzajem, proszę bardzo. Brawa dla kolegi, koleżanki obok, który stoi, tak. Proszę stoi, przyjechał, może się może ktoś przyjechał, widziałem Iławę, widziałem Nowe Miasto. To prawdopodobnie grupy biegaczy też będę wyczytywał. Przedstawicieli tej grupy o oficjalne rozpoczęcie imprezy, ale to jeszcze chwilę. Natomiast oficjalnie już powitaliśmy Zuzię, główną bohaterką dnia dzisiejszego, ale oprócz Zuzi jest mama, e, pani Katarzyna. Brawo również, brawo dla pani. Wiemy, jak łatwo jest wychować dzieci, prawda? Im starsze to... Julka, brawo dla Julki! Julka na pewno mamie pomaga. Prosimy o gorące brawa dla Julki. Ja wiem, że wszyscy zajęci już są. Biegacz takim, który można, podczas którego można rozmawiać. Yy, czy jest pan na stadionie, który będzie prowadził stawkę rowerzystów? Proszę bardzo, tam jest pan, macha do państwa ręką. My go to jeszcze poprosimy raz. On będzie prowadził stawkę rowerzystów. To jest człowiek, który doskonale zna trasę dzisiejszą. I proszę tego pana dzisiaj nie startuje. Pierwszy, pierwszy wjeżdża na stadion. E, po prawej stronie, po państwa lewej stronie, ja tak brzydko ręką pokażę, tam są trzy maszty. Rowerzyści tam kończą bieg, a zaczynają przy tablicy. Rowerzyści startują z miejsca, gdzie jest start, jest to meta lekkoatletyczna i kończą tam przy trzech masztach. Biegacze, kiedy wrócą na stadion, okrążają stadion, robią jedno koło, czyli czterysta metrów i dopiero wbiegają na metę. Tak samo chodziarze, oni startują dopiero po biegaczach. W międzyczasie będą prowadzić biegi dla dzieci, tak jak wspomniałem, dzieci do lat pięciu biegają na dystansie stu metrów, dzieci od sześciu do dziesięciu lat na dystansie dwieście metrów i pozostałe dzieci czterysta metrów. Ja bym prosił panowie, żebyście odchodzili, dokonywanie przejazdów. Ja bym jeszcze poprosił dzieci.
Rowerzyści, którzy się zapisali, zapraszamy, ustawiają się przy linii czasu z drugiej strony Łazienek, przez Łazienki można wrócić. Jest prośba od organizatorów o przestawienie samochodu z ulicy Łaziennej i Zawrotki do końca ulicy. Biegną, chcą się swoim sercem podzielić z Zuzią. Przypominam, rowerzyści, nie wyprzedzamy pana w zielonej koszulce. Ten pan prowadzi, chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo, tak? I wjeżdżamy na trawę, tam gdzie widać trzy maszty. Tam się zatrzymują rowerzyści po zakończonym, nazwijmy to Tour de Lubawa. Po rowerzystach startują biegacze z tego samego miejsca i oni nie kończą trzy maszty, tylko jeszcze biegną wokół stadionu. Po nich startują chodziarze. A w międzyczasie, kiedy wszyscy wystartują, będą odbywały się biegi dla dzieci. Oczywiście te, które zechcą dzisiaj pomóc, na pomóc naszej głównej bohaterce na dystansie stu, dwustu oraz czterystu metrów. Przypomnę, że sto metrów biegają dzieci do piątego roku życia, dzieci w wieku sześciu lat do dziesięciu biegają na dystansie dwustu metrów oraz pełne koło, czyli czterysta metrów. Myślę, że nie tak dużo, aby komuś pomóc. Biegają dzieci, które ukończyły dziesięć lat. Oczywiście też tu nie ma formy rywalizacji, można przetruchtać, chociaż znając młodzież, tych najmłodszych pewno będą się ścigali. Ale nie mamy dzisiaj pierwszych, drugich, trzecich miejsc.
Wózek natomiast jest to wózek specjalistyczny, który pozwala dziecku trzymać odpowiednią pozycję w wózku. A co to są ortezy? Nie każdy może wie, ja się przyznam szczerze, godzinę temu jeszcze nie wiedziałem, ale ze względu na to, że prowadzę dzisiejszą imprezę, szybko zerknąłem do internetu.
Z Państwa dzisiaj tu, który przybył, proszę Państwa, yy, jesteśmy szczęściarzami, dlatego że możemy w tym biegu pobiec, możemy w tym biegu pójść i doceńmy to. Wszyscy proszę
Jeszcze wrócić, przepraszam, to nie występy, ale ta koszulka z tyłu też wygląda bardzo charakterystycznie. Tak, pani nawet z tyłu stoi, ale macha do was, bardzo dobrze. Yy, można podchodzić do tych osób nawet w czasie biegu, czy w tej chwili i również im zadawać pytanie. To oni są organizatorami dzisiejszej imprezy, wiedzę na ten temat, a przedstawicielem tej grupy jest dzisiaj pani Agnieszka Urbańska, którą w tym momencie proszę
Mają największy.
W imieniu całej naszej drużyny Lubawa Kocha Biegać oraz małej Zuzi za przybycie.
o zabranie głosu.
Mamy nadzieję, że będziemy się dzisiaj świetnie bawić. E, bardzo prosimy może troszeczkę o, o porządek i ci wszyscy, którzy są zapisani, żeby, żeby już się rozeszli, to wtedy będziemy wiedzieli, czy możemy już powoli startować.
Brawo! Mamy czasami okazję jeździć do Rybna, spotykamy tam na biegach niepodległości. Kurzętnik biega. Witamy. Orka, Masters Iława. Witamy. Ostróda Iława, Nowe Miasto, Brodnice przed chwilą. Witamy y, wszystkich lubawiaków, żebyśmy nie zapomnieli o gospodarzach. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, witamy go równie serdecznie. Za chwilę rozpocznie się bieg, ale o tym zdecydują organizatorzy. Y, Wyroba, jak to sobie zażartowałem, Tour de Lubawa. A ja jeszcze może w międzyczasie, zanim Państwo się rozeszli, szybciutko przed startem przeczytam, e, dzięki komu odbyła się ta impreza. E, przede wszystkim dzięki miłośnikom biegania Lubawa Kocha Biegać, tak jak już wspomniałem. E, obiektu użyczył nam e, oraz jego przedstawiciele i sponsorzy darczyńcy. Ja będę, proszę Państwa, czytał, warto zapamiętać, kto chciał pomagać. Szymek Meble, Drewniany Zakątek Iwona i Marcin Fidora, Firma Musa, Przetwórnia Owoców i Warzyw Lubawa, Robert Kowalkowski, Woźnicki Autoczęści, Cztery Kąty, Salon Meblowy Lubawa, P K W, Piotr Kowalkowski, Arnika Szydełkiem Malowana, Irweda Wiesław Gostkowski, Eleganteria Agnieszka Walerowicz, Drogeria pani Elżbiety Kaczyńskiej, Fryzjerstwo Piotr Skolimowski, Firma Bochenek pana Jakubowskiego, Retmar, Gabinet Weterynaryjny Banaccy Szymański, Planet Hurt, Zajazd Wichrowe Wzgórza, Restauracja Maksimów, Szlifmar, Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Arko Autonaprawa Anna i Mikołaj Tańscy, P H U Szkłobar, Agencja Reklamy i Promocji Art Studio Iława, Krzysztof Litke, Apteka Arnika, Szpanowscy Prototyp B K P, Agnieszka Mering, Ewelina Tchórz, Kamila Czacharowska, Ewa Sadowska, Kwiaciarnia Doroty Kozłowskiej, Bar u Olesi, Ostaszewo, Lodowa Kawiarenka, Gabriela Węgier,
D B Forma Dawid Derkowski, Masarnia Konecki Mariusz, Lupten Wiesław Czużak, Gabinet Weterynaryjny Stanisław Wyżnic, Sklep odzieżowy Iza Kamińska, Salon fryzjerski Kasia, Kwiaciarnia Róża Joanna Bednarczyk, Kwiaciarnia Paweł Sikorski, Solarium Miami Angelika Łożyńska. Proszę Państwa, ale na tym się nie kończy lista sponsorów. Najwięcej sponsorów mamy na, przed trybuną główną. To Państwo jesteście dzisiaj głównymi sponsorami tej imprezy. Każdy, kto bierze udział, jest sponsorem. Brawa dla Państwa po raz kolejny, a my się zbliżamy do startu. Jak słyszymy, widzę Toyota Celica stąd. Samochód, legenda, można się przejechać. Widzę stąd, zapewniam, że warto, ale tylko dla odważnych. Uwaga, mamy rowerzystów, za chwilę będziemy startowali, jeżeli organizatorzy podejmą taką decyzję. Podej- na razie mam informację, że za dwie minuty nastąpi start. Widzę, przy stolikach jest pusto. Proszę Państwa, prosimy zachować środki bezpieczeństwa. Biegamy tylko rekreacyjnie, nie ścigamy się w dniu dzisiejszym. I rowerzyści jadą za panem w zielonej koszulce. Za wami też jedzie
I będą Państwo udzielały ewentualnie porad, jeżeli będą jakieś pytania. Spacerowiczów prowadzą dwie osoby. Musimy to tak rozegrać, że kiedy Państwo wszyscy wyjdą, w miarę szybko pojawią się pewnie rowerzyści z powrotem. Nie spieszcie się, bo w tym czasie musimy rozegrać biegi dla dzieci. Wśród biegaczy jest ratownik, mamy tu ratowników na, na e, dzisiejszej imprezie. E, proszę pokazać się, pani ratownik jest między wami. Grajemy tak na zawołanie, ale to tak, żeby nie było. Pana ratownika mamy u góry, proszę podnieść ręce. Drog, tak, płeć piękna też proszę nie mdleć jak na zawołanie. Tylko kiedy trzeba, podchodzimy do ratownika. Oczywiście żartuję. E, dziękujemy ratownikom, widzimy, i również dziękujemy, dziękujemy mediom, które zechciały przybyć na dzisiejszą imprezę i będziemy mogli zobaczyć w Głosie Lubawskim oraz na portalu E-lubawa.
Straż Pożarną.
Jeżeli są jeszcze jakieś media, chętnie podziękuję. Zauważyłem te trzy, tych trzech przedstawicieli trzech lubawskich mediów.
Nie wolno pilota wyprzedzać. Odliczamy. Wszyscy razem głośno. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo start! Brawo dla Zuzi, brawo dla wszystkich uczestników! Wystartowali rowerzyści, zobaczcie, ile nas jest. Rowerów jest jeszcze więcej, ale jest ich dzisiaj bardzo dużo. Brawo dla wszystkich! Niektórzy słyszałem, że rower wypoczyli po kilku latach.
Poprosimy tutaj o wodzie.
Cześć, Beatka.
To my wyjedziemy w ogóle stąd.
No chyba tak.
Ja pitole. Cześć, jak tam?
Już postój! Już postój. Wyrównaj oddech. Beata, coś dla ciebie. Beata, poczekaj jeszcze, co?
To jest coś, to jest ten.
Tak. Sprzęt, uwaga, sprzęt.